Nazywam się Anastazja Sidor, pochodzę z tej gminy, z tej wsi, z tej parafii, konkretnie wieś się nazywa Wojtukiemie. Wychowałam się u swoich rodziców, którzy mieli gospodarstwo. Chodziłam do szkoły podstawowej w tej wsi i tam właśnie w tej wsi nauczyłam się tkania krajek. Będąc w piątej klasie, przyszedł do szkoły pan ze wsi, nazywał się Antoni Kosa i on właśnie pokazał w ciągu 2 godzin, bo na tyle go zaprosił nauczyciel, zrobił osnowę, tak na brzegu stołu, tutaj książki podłożył, zrobił osnowę, zrobił nicielnicę i zaczął wybierać wzór. No, w ciągu 2 godzin to możliwe. Myśmy się przypatrywały. Było nas z piątej, szóstej, siódmej, ósmej klasy dziewczyny, bo to były łączone. No, na taką okazję to połączyli te zajęcia. To były zajęcia prac technicznych, wtedy się nazywało. No i to wystarczyło, żeby później przyjść do domu i sobie odtworzyć to, czego żeśmy się nauczyły. Ja miałam o 2 lata starszą siostrę, która była w 7 klasie i myśmy tak razem kombinowały, co tam zrobić. Jedna to pamiętała, druga to. No i razem właśnie z Janiną, z moją siostrą, zaczęliśmy tkać. No tylko że ona później nie robiła tego, a ja robiłam dalej. On pokazał takie wąskie, wąskie wzory, takie, które sam umiał i kazał nam projektować samym wzory. Mówi, tutaj można ułożyć. Bardzo fajny wzór, jak on jest z jednej strony, taki sam i z drugiej strony. To był ten wzór. On jest bardzo ciekawy. Zdaje się, że bardzo prosty. No, nie jest taki prosty, bo nie jest symetryczny. Najlepiej się robi symetryczne wzory. Z jednej strony taki sam i z drugiej strony taki sam. Także te wzory, takie, które są, one tak jakby, no nie wiem, mają taką doskonałość pewną w moim rozumieniu. Tak to jest zaprojektowane, że wygląda tak samo. Jedna strona i druga strona.
No, chociaż też jest ciekawie, jak jedna strona jest taka, druga jest inna, także, ale właśnie w tym widziałam taką jakąś taką i takie wąskie nam pokazał oczywiście, no bo to dla dzieci, pokazał też innych kilka. Najprostsze takie wzory to jest romb, no jakiś tam krzyżyk. Proste, a później to sobie projektowaliśmy wzory, nie było skąd zaczerpnąć, nie było takich wydawnictw czy jakichś tam książek, ale skądś tam z starych krajek czasami rysowaliśmy te wzory, czasami gdzieś tam z ściele coś tam też można było zobaczyć. Według własnego pomysłu. Zdarzyło się tak, że kilka osób, akurat w naszej wsi ten jeden pan, który mieszkał u takiej tkaczki wiejskiej, był najmłodszym synem w rodzinie, więc dużo prac kobiecych wykonywał. U tej tkaczki, jak zamieszkał, już będąc w wieku dorosłym, pomagał dla niej. Od niej się nauczył i dlatego to tak przeniknęło jeszcze. Natomiast powszechnie to moja mama potrafiła tkać, tkała dywany, tkała tam chodniki, ręczniki, coś tam innego. Moja ciocia też, ale krajek żadna nie potrafiła, bo to już po prostu no, nie było im tak bardzo potrzebne i tym się nie zajmowała. Technika dyktuje właśnie ten wzór, jaki on ma być. No i własny pomysł, myślę, takie było to twórcze podejście do tego. Plecione krajki wyplata się w rękach, bez warsztatu, bez niczego. I też jest kilka wzorów, też to robię, ale rzadziej, dlatego że to nie jest charakterystyczne dla tego regionu, to jest charakterystyczne dla regionu Oksztoty i to jest właśnie unik do stroju ludowego, to się stosuje. U nas najbardziej pozostały takie tkane krajki, ale też były znane, robione na tabliczkach. Jednak moim jakimś takim najbardziej lubianą techniką to jest właśnie ta technika, która pozostała, która jest oczywiście późniejsza od tej tabliczkowej, od tych rąbów, od tych wietienies, w języku litewskim to się nazywa tych krajek, dlatego że je znaleziono też w grobach jaćwieskich, znaleziono właśnie kawałki tych, nawet odtworzono i kolor na podstawie tych kawałków. No to jest ręczna robota przede wszystkim, to jest wzór wybierany, to jest właśnie jeszcze pamięć o tych wzorach, o tej symbolice wzorów, o znaczeniu, nazwy tych wzorów jeszcze pozostały. Tak średniej szerokości, średniej długości krajkę, no to gdzieś tak dobrych parę godzin zajmuje samo założenie osnowy, zrobienie cielnicy, powybieranie tych nici wzorów, poobliczenie, projektowanie wzorów też zajmuje, bo nawet jeżeli ten wzór się ma gdzieś tam w głowie, to trzeba go rozliczyć, trzeba go rozłożyć. Później jeszcze kolory dobrać, To już tak kilka godzin dziennie. W ciągu 2 tygodni się zrobi. 43 nici wzoru, to są te bordowe nici. I później 2 razy tyle, jeszcze plus jeszcze po kilka, to są nici tla. No to już mamy 86 plus jeszcze tutaj 2 i 2, 4, to już mamy 90. 90 plus 43 i tutaj jeszcze mamy po 4 nitki w brzegu, no to wychodzi gdzieś 150 prawie. I każda ma właśnie nicienicę, ma zrobić, no się czasami nitki urywają, czasami te nitki są nieposłuszne, to wszystko jak się kupuje nić, nigdy nie wiadomo, jak ona się będzie zachowywała, czy ona się będzie rozciągała, czy ona będzie się skurczała, czy ona dobrze współgra z tą nitką tła. Także to wszystko, jak się nie wypróbujesz, to się nie dowiesz po prostu, bo to teoretyczne. Wszystko trzeba operować tymi nićmi, które się zna, które się wie, jak one się zachowują w tkaniu. No i wtedy to wychodzi. Warsztat tkacki, który zrobiła mi jedna pani, która sama jest tkaczką. Ale jak ktoś sam robi krajki, to on sam wie, co jest najważniejsze. Najważniejszy w ogóle w tym wszystkim, najbardziej potrzebny, żeby był dobrze zrobiony, to musi być ten mechanizm, który reguluje napięcie, bo te nicie muszą być napięte, ale jeżeli je się poluzuje, to wtedy ta krajka będzie szła w szerokość. Jeżeli za mocno się napnie, to ona pójdzie w wąskość i te wzory będą takie powyciągane. I też niedobrze. Także ta właśnie regulacja musi być bardzo dobra. I tu widzimy tą regulację z patyczków. To jedna regulacja, a druga regulacja jest jeszcze tutaj zawarta. W ten sposób możemy jeszcze regulować. W Polsce, jeżeli sięgniemy do starej tradycji, to noszono do stroju te właśnie pasy. Pasy słuckie często nazywane. One gdzieś tam były wykonywane w innej części kraju. W Krakowie na przykład są tkane krajki, no ale ja myślę, że to też kiedyś to była stolica właśnie. Też całe tutaj Podlasie kiedyś należało do Wielkiego Księstwa Litewskiego, tam Sokółka, tam te inne tereny, jest jeszcze pozostałość, jest znana krajka, tak. To było terytorium Wielkiego Księstwa Litewskiego i to raczej nazywa się, że to jest krajka litewska i tak to wygląda. W odróżnieniu właśnie od tego stroju szlacheckiego, krajka głównie do stroju służyła. Tak myślę, że to właśnie, żeby przeciwstawić te pasy takie. Są właśnie krajki bardzo z różnych regionów, o ile z Europy i z Azji, wzory krajek się powtarzają. Gdzieś tam też w Europie od Skandynawii po Grecję są znane, wschodnia bardziej Europa. Natomiast w tej drugiej części Europy No prawdopodobnie to było zapomniane, jeżeli to kiedyś było. Koniec lat 60. i już ludzie nie używali krajek tak co dzień tylko. Bardzo, bardzo odświętnie. Gdzieś na scenę, ale bardzo rzadko. Ja robię to głównie dla siebie, bo to mi się podoba, bo jak zauważacie, to każda jest inna. Nie ma takich dwóch jednakowych, czy nie ma tam takich nawet bardzo podobnych, czy zbliżonych. Także to mi po prostu chodzi o zachowanie tego, żeby to nie poszło gdzieś tam w niepamięć, żeby to było. Ale też jak ludzie proszą czasami, no to czasami zrobię dla kogoś tam i zrobię krajkę. No co prawda to tak podobało mi się kiedyś taki jeden pan znalazł starą bardzo krajkę w swojej rodzinie. Gdzieś tam się dowiedział, że to krajka ma ponad 100 lat i używali jego tam dziadkowie czy gdzieś tam do stroju. I przyszedł do mnie i mówi, żeby jemu odtworzyć i zrobić taką samą. Więc dobierałam te kolory nici. No to były wełniane nici, nie była taka prosta sprawa dobrać kolor. I odtworzyłam jemu takie, więc był bardzo zadowolony, ale też poprosił, żeby jeszcze dla jego brata i dla kogoś tam zrobić. To musiałam jeszcze dwie zrobić. Proszą ludzie najczęściej to, żeby z literkami robić, to ja ich odsyłam do gdzieś tam, no dawniej robiłam i te z literkami, ale teraz robią to na tych warsztatach takich mechanicznych, takich już, gdzie jest, nie trzeba ręcznie tej nicielnicy ciągać, nie trzeba używać tej siły. To wybiera, już zaprojektuje się wzór na kartach i to idzie. Także te literki można już inaczej zrobić, szybciej o wiele przede wszystkim. Kiedyś nie trzeba było tych literek robić, bo te znaki same za siebie mówiły. Jeżeli ktoś komuś w prezencie dawał krajkę, to było wiadomo. Węże jako symbol życia, jako symbol życiodajny, dlatego że one chodzą po ziemi. Ziemia daje plony, ziemia daje życie. Drzewo życia kwitnące. Dalej też bardzo proste wzory z symbolem chrześcijańskim, no i właściwie weselny bardzo często wykorzystany. No on często czerwony jest tutaj akurat mi się tutaj mamy symbol pomyślności. Później dużo wzorów jest, się zmienia. Ten wzór tu jest symbol jakby podstawowym elementem. Krajka, którą dostałam od księdza w prezencie. Kiedyś nosili, a ksiądz, ten, jak mówiłam, podstawowy romb, ale on nie jest taki prosty romb, dlatego że on zawiera w sobie te małe, małe romby. Na klasztorze w Wigrach, także tam, gdzie jest ten odbudowane, teraz odremontowane te eremy są i przy dzwonku w jednej krajce wisi taki. Też właśnie, co już teraz z mojego takiego pomysłu, to właśnie stula.